To chyba on, to chyba on.
Oż ty w mordę. Czy jest tu ktoś ty? Co to jest? Łobuzerstwo.
Przepraszam, przepraszam, panie... Panie Januszu, możemy zająć chwilę? Jesteśmy z internetowej telewizji Lasomin. Chcielibyśmy zadać kilka pytań.
Słucham, no trochę mi pan przeszkadza, bo ja, no.
Czy to prawda, że zgodził się pan wziąć udział w akcji Wilkinsona i ogolić swoją brodę?
Wie pan, słyszałem, no, co tu dużo mówić, że dziesięć tysięcy osób już chce, żebym zgolił tę brodę.
Chyba dużo się zmieniło, bo już jest szesnaście tysięcy.
W ciągu tygodnia? sześć tysięcy w ciągu tygodnia, no rób ta tak dalej. No jeżeli to będzie szło w takim tempie i w przyszłym tygodniu będzie jeszcze sześć tysięcy, będzie jeszcze sześć tysięcy, to może się stworzyć taki ruch poparcia golenia.
Bo właśnie nie wiem, czy pan widział, ale zaczęli nawet tutaj rozdawać takie maszynki.
Tu w moim sklepie dajcie mi to, prawda? I dajcie mi święty spokój.
No ja nie wiem, bo to... Bo to...
Proszę pana, ja tu kupuję nie od dzisiaj. I ja, proszę bardzo, nie płacę. Do widzenia, żegnam panów.
Przepraszam, przepraszamy bardzo.
I proszę się za mną nie, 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 nie łazić z tym gniotem.
Dzięki. Ale panie Januszu...